Polska? Tu spirytus ma niższą akcyzę niż płyn do epeta. Kraj kultury alkoholowej ma łatwiejszy dostęp do tej używki i mniej rygorystyczne prawo niż alternatywa dla palaczy, jaką są epety. Akcyza. Kwota akcyzy na spirytus to 7999 zł na hektolitr. W przeliczeniu daje nam to 80 groszy za 10 ml czystego alkoholu. Natomiast biorąc pod uwagę płyn do epeta, mamy do czynienia z kwotą 96 groszy za każdy mililitr, co po przeliczeniu daje nam kwotę 9 zł i 60 groszy za 10 ml płynu. Czajcie, 12 razy wyższa stawka akcyzy na płyny do epetów niż spirytus. Zgony w Polsce. Statystycznie podaje się, że od problemów alkoholowych w Polsce ginie 12 tysięcy ludzi rocznie. Natomiast patrząc na historię tych produktów, oczywiście z legalnego źródła, nie mamy ani jednego potwierdzonego przypadku zgonu wśród użytkowników epetów. Smakowy absurd. Alkohol. Smakowa woda ognista. Kolorowe piwka. Wszelakiego rodzaju uszlachetnione likiery. Płyny do epetów. Rozważany zakaz smaków, bo młodzież. Szara strefa. Zakazy i podatki. Ludzie uciekają do lewych produktów. Nie wiadomo, skąd one są, ani co w nich siedzi. Tak właśnie ginęli ludzie w USA w 2019 roku. To czarny rynek zabijał, a nie produkt. Dostęp i reklama. Alkohol, reklamy w telewizji, reklamy w mediach, sponsorowanie stref festiwalowych, działania promocyjne i marketingowe, a przy tym wszechobecna dostępność. Epety? Totalny ban. Recenzencki, informacyjny, nawet klientowi nie można zasugerować, co jest lepsze, a co gorsze. Sklepy nie mogą mieć wystawionej ekspozycji towaru na półkach, które można zauważyć przez szybę z ulicy. Absurd. Cytrynówka barmańska? W pełni legalna. Płyn z mango? Opodatkować, zakazać, a użytkowników zamknąć. To nie walka o nasze zdrowie. To hipokryzja na pełnym gazie. Jeśli widzisz w tym absurd, zostaw komentarz, bo musimy głośno zacząć o tym mówić, zanim rząd przygotuje kolejną ustawę regulacyjną na kolanie.